Wielu mamy świętych i wszyscy są wspaniali i są wielkim przykładem dla nas. Ale święty, właściwie święta, o której chcę dzisiaj powiedzieć, jest królem wszystkich świętych. Pan Bóg wybrał jednego człowieka spośród wszystkich ludzi, od Adama i Ewy po ostatniego, który pocznie się na tym świecie, który jest niesamowity od swego poczęcia, aż do tej pory jest niesamowity i wielki i zawsze tak będzie. Tym człowiekiem jest kobieta z pochodzenia Żydówka, a ma na imię Maryja. Maryja, żyjąca tutaj na ziemi prawie dwa tysiące lat temu, jest dzisiaj królową wszystkich świętych, jest królową aniołów, jest królową nieba i ziemi, jest królową i patronką naszej ojczyzny, jest też patronką naszej parafii, tej tu parafii. Jest naszą najlepszą i największą orędowniczką. Ba, Maryja jest naszą matką. Co prawda inna matka nosiła nas w swoim łonie i inna matka nas wychowywała, ale ona, Maryja, jeśli nawet sobie tego nie uświadamiamy, jest naszą najlepszą matką. Maryja, tyle o niej słyszeliśmy, tyle o niej wiemy, modlimy się do niej, nazywamy ją różnymi tytułami. Kim była wtedy, kiedy chodziła po ziemi palestyńskiej? Pismo Święte niewiele mówi o Maryi. Więcej w Piśmie Świętym jest informacji na przykład o świętym Piotrze niż o Maryi. Koran, święta księga muzułmanów, więcej wspomina o Maryi, Matce Jezusa, niż Pismo Święte, niż Biblia. W Ewangelii mamy opis zwiastowania, kiedy Archanioł Gabriel przyszedł do Maryi i oznajmił jej, że zostanie matką Boga. Jest opis wskazujący na zaślubiny z Józefem. Jest scena ofiarowania w świątyni. Jest scena znalezienia kilkunastoletniego Jezusa w świątyni, kiedy się zgubił. Jest wesele w Kanie Galilejskiej i prośba Maryi o cud. Jest wzmianka o towarzyszeniu Maryi w działalności publicznej Jezusa. Jest droga krzyżowa i towarzyszenie pod krzyżem. Jest scena zdjęcia z krzyża i jest stwierdzenie faktu, że Maryja była w wieczerniku w czasie zesłania Ducha Świętego.
Tyle w Piśmie Świętym o Maryi. Pozostałe informacje o życiu Maryi pochodzą z apokryfów i objawień prywatnych uznanych przez Kościół. Apokryfy to księgi, które powstały w podobnym okresie, jak powstawało Pismo Święte, ale nie zostały one włączone do kanonu Pisma Świętego. Święta Maryja z Nazaretu przyszła na świat około dwudziestego roku przed naszą erą. Przyszła na świat w Jerozolimie lub w miasteczku, które nazywało się, nazywa się Seforis. Oddalone to miasteczko jest o sześć kilometrów od Nazaretu. Nie mamy dzisiaj pewności, czy narodziła się w Seforis, czy w Nazarecie. Możemy dowiedzieć się, że najprawdopodobniej należała do pokolenia Judy. Rodzicami Maryi byli Joachim i Anna. Jako że długo nie mogli się oni doczekać dziecka, obiecali Bogu, że skoro tylko się narodzi, poświęcą je na służbę Najwyższemu. Pewnego dnia przed Anną stanął anioł i oznajmił jej, że wkrótce doczeka się potomka, który zostanie uwielbiony przez cały świat. Dziewięć miesięcy później narodziła się dziewczynka, której nadano imię Maryja. Gdy córka Joachima i Anny miała trzy lata, rodzice postanowili oddać ją na wychowanie do świątyni. Gdy Maryja osiągnęła wiek czternastu lat, nakazany został jej powrót do domu. To właśnie tam, w Nazarecie, gdzie mieszkali rodzice, przed przyszłą matką Jezusa stanął archanioł Gabriel i zapytał się, czy zgodzi się być matką Syna Bożego, matką Boga, który zechciał stać się jednym z nas dla naszego zbawienia i zechciał przyjść do nas przez łono kobiety, wybranej kobiety. Maria, jak wiemy, powiedziała fiat, zgadzam się, i poczęła z Ducha Świętego. Jest to jedyny przypadek w historii ludzkości, gdzie kobieta poczęła dziecko nie dzięki mężczyźnie, ale nadzwyczajnej interwencji Pana Boga. Maria, kiedy była w stanie błogosławionym, kiedy wiedziała już, że w swoim łonie nosi kogoś nadzwyczajnego, nie wpadła w uniesienie, nie wywyższała się, nie użalała się też nad sobą, nie szanowała się też zbytnio, ale udała się pieszo przez góry do swojej krewnej Elżbiety, do Ain Karim, oddalonego około sto pięćdziesiąt kilometrów, aby jej usługiwać, ponieważ również spodziewała się potomka, mimo swojego podeszłego wieku. Była tam u niej około trzy miesiące, po czym pieszo znów około sto pięćdziesiąt kilometrów wróciła do swego domu, mimo zaawansowanej swojej ciąży.
Niełatwo było uwierzyć Józefowi w fakt, że jego przyszła małżonka poczęła z Ducha Świętego. Dlatego chciał ją potajemnie oddalić, nie narażając jej na ukamienowanie, bo to groziło za cudzołóstwo. Jednak anioł we śnie nakazał Józefowi przygarnięcie Maryi. I tak się też stało. Wszyscy znamy scenę narodzin Jezusa. Józef musiał udać się do Betlejem w celu spisania spisu ludności, którą zarządził władca. W tym czasie przyszedł na Maryję czas rozwiązania. Nie było łatwo ze znalezieniem miejsca na spoczynek. Józef i Maryja dziękowali Bogu za grotę w skale i za bydlęce warunki. W tych warunkach przyszedł na świat Syn Boży. W tych warunkach przyszedł na świat Jezus Chrystus. Po narodzinach Syna Bożego rodzice nadali mu imię Jezus. Następnie święta rodzina musiała uciekać przed żołnierzami Heroda, króla Heroda, który na, na rozkaz swój miano wymordować wszystkich młodych chłopców, małych, małych chłopców, bo tak naprawdę celem był Jezus Chrystus. Święty Józef i Maria i Józef udali się do Egiptu, gdzie mogli czuć się bezpiecznie. Do Nazaretu wrócili za kilka lat, kiedy Józefowi przyśnił się anioł, oznajmiając, że umarł król Herod, który czyhał na śmierć Jezusa. W czasie działalności ewangelicznej Jezusa Maryja nie spędzała z nim wiele czasu. Na pewno uczestniczyła wraz z nim w weselu, które odbywało się w Kanie Galilejskiej. Wtedy właśnie była świadkiem cudu dokonanego przez Chrystusa. Badacze Ewangelii podkreślają, że największy nacisk został położony na duchowy związek Syna z Matką. Szczególnie widoczne jest to, gdy przyjrzymy się ostatnim dniom ziemskiego życia Syna Bożego. Święta Maryja cierpiała wraz z Nim, a Zbawiciel aż do końca mógł liczyć na jej obecność i wsparcie. Ostatni opis biblijny wskazuje na obecność Maryi w wieczerniku, kiedy apostołowie czekali na zesłanie Ducha Świętego. Wcześniej opis spod krzyża wskazuje na to, że Maryja została przez Jezusa oddana Janowi i ten opiekował się nią aż do śmierci, a właściwie zaśnięcia, kiedy miało miejsce, które miało miejsce około siedemdziesiątego roku życia Maryi. Maryja jako jedyna spośród ziemskich stworzeń została wzięta z ciałem i duszą do nieba. Tradycja chrześcijańska mówi, że Matka Boża została w niebo wzięta wraz z ciałem.
Dogmat potwierdzający to przekonanie wydał papież Pius dwunasty. Kult Matki Bożej jest dzisiaj niezwykle żywy w całym świecie. Cieszy się ona wieloma tytułami, jak orędowniczka, współodkupicielka, królowa, królowa apostołów, matka Kościoła i tym podobne. Obchodzonych jest wiele świąt związanych z postacią Maryi z Nazaretu. Do największych należą uroczystość Bożej Rodzicielki, którą obchodzimy pierwszego stycznia, święto Ofiarowania Pańskiego drugiego lutego, Zwiastowanie Pańskie dwudziestego piątego marca, uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski trzeciego maja, uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny piętnastego sierpnia, uroczystość Narodzenia Najświętszej Maryi Panny ósmego września, uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, które obchodzimy ósmego grudnia. Maryja, wyjątkowy, wybrany przez Boga człowiek, niesamowita kobieta, niepokalanie poczęta, bez grzechu, wyjątkowa. Jezus jest w pełni człowiekiem, ale i w pełni Bogiem. Maryja, córka Joachima i Anny, jest tylko człowiekiem, ale człowiekiem nadzwyczajnym. Maryja cierpiała wraz z Jezusem. Symeon w czasie ofiarowania Jezusa powiedział jej, że jej duszę miecz przeniknie. I przeniknął. Maryja, choć wybrana, nie uniknęła cierpienia i trudności od samego początku. Pomyślmy o tym, jak była postrzegana, kiedy było widać, że jest w stanie błogosławionym. Co o niej myślano? Proroctwo Symeona o jej cierpieniu, poszukiwanie miejsca na narodziny w Betlejem, ucieczka do Egiptu przed Herodem, towarzyszenie Jezusowi nie tylko wtedy, kiedy imponował i przyciągał tłumy, ale towarzyszenie Jezusowi również wtedy, kiedy chciano go kamienować, a potem droga krzyżowa, towarzyszenie przy śmierci, złożenie do grobu. Ileż Maryja przeżyła cierpienia. Od poczęcia Jezusa. Nam się wydaje, że to było takie piękne i wspaniałe, bo było. Ale tu młoda dziewczyna, o której mówią, że jest wspaniała, pobożna, a tu jest w stanie błogosławionym, a męża nie ma. Miała być taka święta. Zresztą jak to powiedzieć rodzicom? Mamo, tato, ja poczęłam z Ducha Świętego. Wyobraźmy sobie to dzisiaj, współcześnie. Jak to powiedzieć, żeby rodzice uwierzyli? Uwierzyli w pewnym momencie, ale czy od razu? Tego nie wiemy. Jak tu powiedzieć swojemu narzeczonemu, byśmy powiedzieli dzisiaj, z którym jeszcze nie mam ślubu. Jestem w stanie błogosławionym.
Duch Święty zstąpił na apostołów, zstąpił na Maryję w Wieczerniku w dniu Pięćdziesiątnicy. Od tego czasu Maryja stała się świadkiem Chrystusa, świadkiem Kościoła, ale też stała się świadkiem prześladowania Kościoła. Bo przecież od samego początku wiemy, apostołowie wszyscy byli prześladowani, chrześcijanie byli prześladowani. Maria wiedziała o tym, że uczniowie Chrystusa, że apostołowie giną śmiercią męczeńską. Tylko Jan uniknął śmierci męczeńskiej. Maryja pod krzyżem została naszą matką. Jezus Maryję oddał nam za matkę. Każdy z nas jest jej duchowym synem i córką. Maryja na każdą i każdego z nas patrzy jak na swoje dzieci. Pan Bóg bardzo ją wywyższył. Jest królową nieba i ziemi, jest królową aniołów. Jednocześnie jest naszą matką. Jest naszą najlepszą orędowniczką. Ona walczy o nas. Objawienia maryjne, te uznane w Guadalupe, Lourdes, Fatima i inne sanktuaria. Sanktuaria bardzo liczne, maryjne w naszej ojczyźnie, jak choćby Częstochowa, Kalwaria Zebrzydowska, Ostra Brama, no, która teraz jest na Litwie, i wiele innych miejsc świętych świadczą o wielkiej miłości Maryi do nas. Sanktuaria te są miejscem szczególnych łask, które Maryja nam udziela. Wśród zniewag przeciwko Maryi, o których mówiła sama Maryja w Fatimie, są również te, przez które usiłuje się wpoić w sercach ludzi obojętność, wzgardę, a nawet nienawiść wobec Maryi. Niektóre osoby chcą spłycić osobę Maryi. Maria jest naszą mamą, ale jest też mamą Pana Jezusa i jest też naszą królową. Nie bądźmy obojętni wobec wybrania, piękna i misji Matki Bożej, naszej Matki. Maria jako nasza matka nieustannie wstawia się za nami i nawołuje nas do modlitwy i nawołuje nas do pokuty. Robi to choćby w Fatimie, abyśmy nie stracili tego, co przygotował dla nas Syn. Maryja walczy o nas. A co my z tym robimy? Kim dla mnie jest Maryja? Czy patrzę na Maryję jako na moją osobistą mamę? Czy robię to, co ona od nas oczekuje? Czy wsłuchuję się w jej prośby, nawoływania, chociażby te z Fatimy, nawoływania do odmawiania różańca, nawoływania do życia według przykazań Bożych, do tego, by uwielbiać nie codzienność i materializm, ale Jezusa Chrystusa? Czym dla mnie są jej słowa z Kany Galilejskiej? Uczyńcie, co wam mówi Syn.
Ty uczyń, co mówi Syn Maryi. My jako ludzie wierzący wiemy, co mówi Syn i do czego nawołuje. Tylko czy próbujemy to realizować? Tak Maryja mówi o modlitwie, o nawróceniu, o pokucie, o wynagradzaniu za zniewagi. Jej prośba o to, abyśmy wcielili w nasze życie nabożeństwo pierwszych sobót i wynagradzali za nasze grzechy. Maryjo, Matko Jezusa i nasza Matko, dziękujemy Ci za Twoje wstawiennictwo, za to, że walczysz o każdą i każdego z nas, za to, że nieustannie wstawiasz się za nami, jako nasza najlepsza Matka. Daj nam łaskę, abyśmy chcieli się wpatrywać w Ciebie i Twoją miłość do Pana Boga. Bądź naszą orędowniczką i naszą Matką. Amen.